Załoga Wagnera, Władka Wagnera, powstawała już właściwie w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, w czasie, kiedy w zastępie harcerskim, wodniackim zastępie w drużynie Jana trzeciego Sobieskiego, do któ-, w której Władek rozwijał ten pomysł wyruszenia w świat. Załoga powstawała w entuzjazmie harcerskim, kiedy ojciec jego kupił, od, odkupił od budowniczych Gdyni, gdyńskiego portu starą szalupę. Harcerze przystąpili do budowy i z tej szalupy, właśnie z tego jachciku zbudowali jacht pełnomorski, przynajmniej mi się tak wydawało, że go zbudowali. ósmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Władek wieczorem, żegnany przez przyjaciół, wyruszał w rejs. W jego załodze był Rudolf Korniowski. Jego zapisujemy jako pierwszego załoganta. Żegnali ich Ela, siostra Rudolfa, jeszcze czterech kolegów i Janek, brat Władka, jedyny, który później się z nim spotkał. osiemdziesiąt lat później w tym samym miejscu w Gdyni harcerze z morskiego, z morskiej stanicy harcerskiej postanowili ufundować kamień, założyli tam kamień pamiątkowy dla Wagnera. Dokładnie ósmego lipca dwa tysiące dwunastego roku odbyła się uroczystość, na której, na której ten kamień został odsłonięty. Komendantem tego ośrodka był Tomek Maracewicz. Jego wprowadzamy też na listę załogi Wagnera. Tego dnia wyruszała w rejs Podług Słońca i Gwiazd. Wiadomo skąd ten tytuł, czyli z książki Wagnera. Wyruszała zjawa czwarta z harcerzami, która opłynąć miała wszystkie porty, to zresztą zrobiła, nie polskie, w basenie Morza Bałtyckiego, jak, jak również wyszli na Morze Północne, kilka portów tam, norweskich i angielskich, i dotarli do Great Yarmouth, do miejscowości, w której Wagner zakończył swój rejs. Tego samego roku, ale znacznie wcześniej, na brytyjskich Wyspach Dziewiczych E, Odbył się zlot żeglarzy polonijnych i krajowych w miejscu, gdzie Wagner działał, gdzie mieszkał przez dziesięć lat po wojnie, tworzył zręby ekonomii Wysp Brytyjskich. Na, w zlocie uczestniczyli żeglarze polonijni z klubów Toronto, Chicago, Nowy Jork, Ang- z angielskiego portu, czyli z Londynu, z Irlandii i zdaje się, że o ile dobrze pamiętam, to również z Wiednia i z Niemiec. Wszystko polonijne kluby oraz z Polski przypłynął żaglowiec w głębi na zdjęciu widoczny, żaglowiec Fryderyk Chopin. Pomysłodawcą był Jurek Knabe, komandor klubu londyńskiego, oraz Andrzej Piotrowski z Chicago, znakomici żeglarze, twórcy idei zlotów Wagner Sailing Rally. Żaglowiec przyprowadził jego armator, czyli Piotr Kulczycki, a tutaj jest od prawej patrząc Janusz Kędzierski z Nowego Jorku, fundator tablicy, Alex i Marlon Penn, ci, którzy no, odegrali znaczną rolę. Wpisujemy ich na załogę, tak samo jak tych dwóch dżentelmenów, czyli Zbyszka Turkiewicza i Krzyśka Kamińskiego oraz Janka Zamorskiego. Wpisujemy ich wszystkich na listę załogi Władysława Wagnera. Tak ją zaczynamy tworzyć. Pewnie będzie bardzo duża.